y, oglądania rzeczy, które na YouTubie jakimś cudem zostały przepuszczone przez algorytm, ale nie powinny być. No i co?
Uważam, że w ogóle wszyscy użytkownicy Google Workspace'a powinny być z automatu traktowani jako dorośli, z uwagi na to, że Google Workspace jest płatny i to kupują głównie firmy. No nie wierzę w to, że ktoś będzie y, miał biznes w postaci takiej, że zakłada Google Workspace'a płatnego, robi te najtańsze konta w tym starterze, rozdaje te konta, no bo musiałby za kasę tym dzieciakom. No sorry, dzieciaki nie będą co miesiąc płaciły subskrypcji za konto, nie? Mało, mało prawdopodobne. Nie? Mało prawdopodobne.
No tylko, że to wiesz, to jest tam jakiś promil, nie? Tego, o, o czym my mówimy.
Tak.
Ym, oczywiście tutaj jest cel objęcia ochroną młodszych użytkowników przez aktywację funkcji ograniczających i bezpieczeństwa, takich jak brak spersonalizowanych reklam, aktywacja narzędzi dobrostanu cyfrowego, przypomnienia o przerwach, ograniczania powtarzalnego oglądania, a także filtrowanie rekomendacji treści wrażliwych, jak na przykład idealne sylwetki ciała. I to A I ma analizować.